Na miejsca.
Seria piąta wystartowała. Nieszczerewska Weronika, Olimpijczyk, Swalin Milena Juvenia, Kuprewicz Julia, Olimpijczyk, Kazimierczyk Aleksandra, Batory Sokółka, Bubieńczyk Weronika, Olimpijczyk, Kuklicz Iga, Omega Sokółka. A ja mam również wyniki w stylu dowolnych dziewcząt i proponuję też już dekorację odbyć, bo później będziemy mieli ogólne dekoracje za dziesięć najlepszych zawodników, to może trochę być długa dekoracja. W takim razie proszę dwieście dowolnych kobiet. Przeczytam dziewięćdziesiąty dziewiąty. Filipkowska Dominika Rośpisz, Karkauskajte Inesa Alitus, Tryc Wiktoria Polonia Zbyszków. Rocznik dwa tysiące, Biernacka Michalina Mos-Elk, Krysa Agata Olimpijczyk, Rogowicz Omega Sokółka. Rocznik dwa tysiące jeden, Augustyniak Martyna Juvenia, Jakowicka Aleksandra Barakuda, Piankę Wiktoria Olimpijczyk Suwałki. To są dziewczęta, które zwyciężyły na dwieście dowolnym. I poproszę, żeby tutaj przy stoliku speakera dziewczyny, które pływały dwieście dowolnym, zgłaszały się do dekoracji. I również na torze czwartym w tej serii, piątej serii, Kazimierczak Aleksandra, Batory Sokółka.